Dzień dobry. Cześć, witamy Was w kolejnym naszym filmie.
Jak widzicie, membrana jest już położona na ścianie.
Jest, jest, już izoluję, żeby tutaj żadne kawałki wełny się nie przedostawały na zewnątrz. Jak to Karolina mówi.
<laughs> I co dalej?
No i kolejnym etapem musimy przeheblować deski, które ścięliśmy i złożyliśmy dwa lata temu.
Mhm. Czekają i schną.
Tak, dokładnie. No wiadomo, nie są idealnie zeschnięte, ale wystarczy. Wystarczy im tego leżenia, więc trzeba je <clears throat> strugać.
Nie ma czasu na leżenie.
Później je przeszlifuję szlifierką i będziemy je tutaj przykręcać
Mhm. Żebyśmy mogli już w końcu się wprowadzić.
do sypialni.
No, żebyśmy mieli pokój dodatkowy, to zawsze ułatwia życie.
No, bardzo myślę.
<laughs> Jest tak cieplutko i, i przy, najprzytulniej chyba tu będzie.
No, tak. No i deski będę przykręcał tak, jak to miało miejsce w salonie. Tutaj ułatwioną mam sprawę ze względu na to, że nie ma okna, więc nie będę musiał nic przycinać. Jedynie muszę przejście sobie zrobić między belkami, ale to już jest drobnostka.
Mm. No, prościej tu masz na pewno.
To co, dzieci muszą iść spać, a my się zabieramy za pracę heblowania, tak? Będzie drzemka? A my będziemy pracować?
O!
No to super.
No ciekawe. <laughs>
To chodźcie z nami heblować.
Jak widzicie, deski przeheblowane, przeszlifowane, ładnie, ładnie to wyszło. No i mogę zacząć je przykręcać. E, przyciąłem sobie je na odpowiednią długość już na miejscu, nie będę tutaj przycinał w pokoju, żeby już nie kurzyć w domu. E, więc długość ich wysokość jest dwieście pięćdziesiąt, dwa i pół metra. E, no a szerokość deski to jest dwadzieścia centymetrów. No i przykręcam do łat, które już mam tutaj e, wcześniej przygotowane. No, to zabieram się do pracy.
Ściana gotowa. Deski położone. Możemy się zabierać za przeprowadzkę. Tak?
Tak.
Na nogi, no, żeby się nie przyczesnęło. Pomału.
Pomału.
No i tutaj. W końcu jak układamy?
No na razie tak chyba, nie?
Tak, na pewno. Czy... Jaką jeszcze mieliśmy sposobność? Teraz to ścisnę.
Masz, podaj tacie.
Jeden. No to ja.
Wszystkie to są?
Tak.
Dobra, i spróbujmy tak, wiesz, podnieść i nasadzić.
Dobra, czy też?
Nie, nie tak, nie tak, tak, o! Idę od ciebie do końca tam. Okej, właśnie chodzi.
Nie da się inaczej tego postawić.
Dobra.
To jest mój meta jest.
No, wchodzisz?
Dobrze.
O.
Tą kołderkę masz tutaj?
Dobrze.
Możesz od razu sobie się sprawdzić, czy jest dobrze.
No.
Pola tu krzyczy, Miłosz testuje.
No.
Ale już coraz lepiej wygląda.
Układaj sobie. No ekstra. I co, możesz się położyć i sprawdzić.
No i co, ułożyłeś sobie?
Tak.
Wow.
Jest to twoje?
Idę druga poduszka.
Okej. Dobrze, tutaj.
O, jak ładnie. To twoja kołderka, no.
<laughs> Ale fikołek. My już w pokoju. Na łóżku. Udało się. Pierwsza noc za nami. Było sucho w gardło.
<laughs> Bo suche powietrze.
Tak, musimy. Zamówiłem dwa wilgotnościomierze e, i będziemy sprawdzać wilgotność, bo chyba jest za słaba wilgotność i nas po prostu gardła bolą po nocy.
No. I tylko w nocy.
Tylko w nocy, no.
No.
I wydaje mi się, że to jest od, od wilgotności, że jest mała wilgotność.
No.
No i będziemy musieli chyba kupić jakiś nawilżacz powietrza.
No, moje kwiatki się ucieszą.
Ja jeszcze tutaj, jak zauważy-, zauważyliście, będę musiał, musiał dołożyć listwy na górze i na dole, maskujące, wiadomo, to nie, nierówności deski, yy, i tak dalej, ale to już zrobię pewnie na wiosnę. No i wiadomo, jeszcze muszę poprawić tutaj tynk, e, dokończyć jeszcze sufit, e, jeszcze parę takich poprawek i można powiedzieć, że ten pokój będzie gotowy.
Dużo brakuje moimi oczami jeszcze.
Ale dużo już jest.
Ale da się spać.
Da się spać. Jest grzejnik, są drzwi.
Na razie wystarczy.
Co ty robisz, kolego?
Jesteś Pola? Jeszcze zapomniałam powiedzieć, że dużo osób pisało o jakiś adres do nas, żeby wysłać nam paczkę.
Aha, no tak.
Więc tak. Jeżeli chcielibyście nam coś wysłać, cokolwiek, co po prostu chcecie, no to zostawiamy Wam namiar na paczkomat w opisie, więc no.
W opisie filmu. Numer telefonu wystarczy, numer paczkomatu, mail, wszystko znajdziecie w opisie. Jak macie coś, co chcecie nam wysłać, podarować, to proszę bardzo.
Mateusz uwielbia otwierać paczki, on się cieszy jak dziecko po prostu z każdej paczki. I możemy podziękować od razu za ostatnią paczkę. Dostaliśmy, e, jak to się nazywa?
Stretch folię.
Stretch folię, która akurat nam się przydała, bo musieliśmy zastreczować materac, który wynosiliśmy <laughs> na sufit.
Dokładnie. Także dziękujemy.
No, także takie prezenty dostajemy. Ech, fajne.
No. A, i pamiętajcie oczywiście o subskrypcji naszego kanału.
Mm.
Yy, to jest dla nas mega wsparcie, ponieważ YouTube, algorytmy YouTube'u pozwalają na większe zasięgi i tak dalej, więc subskrypcja to jest dla nas bardzo duże wsparcie.
To jest taki mały czerwony jakby prostokąt, bo nie każdy wie i tam jest napisane e, subskrybuj.
Tak?
E, jeszcze chciałam powiedzieć, że, że na pięćdziesiąt tysięcy będzie nasza stodoła, także <laughs> motywujcie się.
Dokładnie. Także jak dobijemy do pięciu dych, możecie nas udostępniać dalej, wiecie, takie rzeczy. I jak dobijemy do pięciu dych, to wtedy zrobimy stodołę. Co mamy stodołę?
Tam jest dużo skarbów, nawet sami do końca nie wiemy, co tam jeszcze jest, bo no.
Także to tyle w dzisiejszym odcinku.
No pewnie, koniec.
Tak.
I musimy się zabierać za kolejny odcinek.
Dokładnie.
<laughs> No.
A co będzie w kolejnym, zostawiamy tajemnicą.
Bo sami nie wiemy. <laughs> Tak naprawdę.
Trzymajcie się, do zobaczenia.
Pa!
Pa!